Zadanie. Wykaż metodą zerowo-jedynkową, że pierwsze prawo De Morgana jest tautologią, czyli zawsze prawdziwym zdaniem, niezależnie od doboru wartości logicznych zdań P i Q. Tutaj masz zapisane pierwsze prawo De Morgana i trzeba udowodnić, że ta równoważność jest zawsze prawdziwa. Jak budujemy tabelkę? Otóż do tabelki po pierwsze na samym początku umieszczasz literki, z których zbudowane jest zdanie. W tym wypadku są dwie literki P i Q. Gdy jest ich więcej, umieszczasz wszystkie, jakie tutaj wystąpią. Później patrzysz, jakie drobniejsze zdania budują całe duże, złożone zdanie. Czyli tak jak widzimy, tutaj na początku jest w nawiasie alternatywa, później zaprzeczenie alternatywy. Z prawej strony równoważności mamy dwie negacje i wpisaliśmy do tabelki, później mamy koniunkcję, czyli całe wnętrze tego prawego nawiasu, a ostatnia kolumna przedstawia nam już całą równoważność, czyli całe złożone zdanie. Co wstawiamy tutaj w miejsce P i Q? Otóż wstawiamy wszystkie możliwości wzajemnych wartości logicznych, czyli dwie jedynki, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Jeżeli miałbyś trzy literki P, Q, R, no to takich możliwości będzie 8, czyli 2 do potęgi trzeciej. Teraz uzupełniamy kolumnę z alternatywą. Przydadzą nam się tabelki związane z wartościami logicznymi. Alternatywę mamy tutaj, możemy sobie ściągnąć i patrzeć na tę tabelkę. Alternatywa jest tylko wtedy fałszywa, kiedy są dwa zera, czyli w tym wypadku tu będą same jedynki, a tutaj 0. Teraz mamy zaprzeczenie tej alternatywy, czyli zaprzeczamy. Tu, gdzie była jedynka, czyli prawda, to będzie fałsz. Tu tak samo, gdzie mamy fałsz, czyli 0, to zaprzeczamy i mamy jedynkę, czyli prawdę. Tutaj z kolei trzeba zrobić zaprzeczenie zdania P. Więc zamieniamy jedynki na zera. Początkowe będą, jak widzisz, tutaj dwa zera, a te dwa zera zamienią się na dwie jedynki. Zaprzeczamy zdanie Q. Zaprzeczeniem jedynki jest 0, to 0 zamienia się na jedynkę, to ta jedynka na 0, to 0 na jedynkę. Teraz, mając już dwa zaprzeczenia P i Q, robimy ich koniunkcję. Tabelkę koniunkcji mamy tutaj, możemy sobie ściągnąć.
Jeżeli mamy dwa zera, to mamy 0. Można sobie to skojarzyć z mnożeniem, że koniunkcja to jest jakby mnożenie i tak naprawdę 0 razy 0 to 0, 0 razy 1 to 0, tutaj też 0, a tylko 1 razy 1 daje nam 1. Ja sobie to tak kojarzę z mnożeniem i łatwo właśnie zapamiętuję tabelkę koniunkcji. I teraz już patrzymy na równoważność, czyli na całe prawo De Morgana. Patrzymy zarówno na lewą, jak i na prawą stronę tej równoważności i sprawdzamy, czy lewa strona jest równa prawej. W pierwszym wierszu 0 jest równe 0, więc piszemy prawdę. Tutaj mamy to samo, tutaj też 0 jest równe 0. W ostatnim wierszu jedynka jest równa jedynce, jest to równoważne, prawda się równoważy z prawdą i mamy jedynkę. I wyszły nam same prawdy, więc równoważność jest prawdziwa, niezależnie od doboru wartości logicznych zdań P i Q. Więc pierwsze prawo De Morgana zostało udowodnione.